ESKA News.
13 właśnie minęła, Artur Jarząbek, zapraszam punktualnie. Godzinę temu rozpoczęło się inauguracyjne posiedzenie Sejmu dziewiątej kadencji. Otworzył je marszałek senior Antoni Macierewicz.
Otwieram pierwsze posiedzenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej dziewiątej kadencji. Nie zginęła.
Następnie głos zabrał prezydent Andrzej Duda. Apelował do posłów o szacunek.
Proszę.
Sytuacja jest już opanowana.
Ale dogaszanie potrwa kilka godzin.
To Turek w Wielkopolsce, płonęła tam fabryka mebli.
Śledztwo
W sprawie szubienic ze zdjęciami europosłów opozycji umorzone politycy PO zapowiadają złożenie zażalenia. Karpia w takim wydaniu jeszcze nie było. Mieć formę batonika. Przepraszam.
Panie i panowie, minęła godzina 7. Zapraszamy. Czas na najnowsze wydanie wiadomości w VOX FM.
Na smak oczu, na smak,
Na smakoszy, co chciałeś powiedzieć?
Tak jest, tak jest.
Pracownicy lubelskiego egzotarium studzą nieco zapał tych, którzy chcieliby hodować egzotyczne płazy i gady.
A czy Aleksandra Krygier z Urzędu Miasta Gminy. Dla samorządu to czysty zysk, bo nie trzeba odwozić bezpańskich psów do gnieźnieńskiego schroniska, a zwierzęta dostają nowy dom.
To jeszcze raz gnieźnieńskiego.
Gnieźnieńskiego.
ESKA Rock. Raport.
Pół minuty temu minęła 15.
Karp w formie batonika energetycznego. Wymyślili go naukowcy z Uniwersytetu Rolniczego.
Celem stosowania tego produktu jest redukcja stresu oksydacyjnego w organizmie sportowców.
Tłumaczy dr Joanna Tkaczewska z Uniwersytetu i dodaje, że ryby w ogóle nie czuć.
Jest to związane z przyprawami, które tam dodaliśmy.
Marcin P. i jego żona Katarzyna P. są winni oszustwa i prowadzenia tzw. piramidy finansowej, ale na wymierzenie kary poczekają.
Badania kliniczne potrwają do marca. Wtedy dowiemy się, czy batony zostaną oficjalną przekąską <laughs> reprezentacji na Igrzyskach Olimpijskich.
No chłopaki, a wy jakie macie ptaszki?
SK Info.
Mamy 17, Artur Jarząbek, zapraszam. Będziemy protestować tak długo, aż wywalczymy 500 zł podwyżki.
Warszawa rusza z wydawaniem abonamentu w strefie płatnego parkowania na Woli i Pradze Północ.
Pędzące konie, akrobacje w siodle i dźwięk kopyt w Krakowie. W następny czwartek rusza tam kawaliada.
Groźny pożar w podwarszawskim Pruszkowie pod Warszawą.
No właśnie, a co w raporcie?
No między innymi rozczarowani kibice przyszli na mecz dla Ronaldo, a Ronaldo nie wszedł na boisko. No i co? Poszli do...
Oto.
Informacja dla kierowców jest taka, że za godzinę trumna z ciałem premiera posła Morawieckiego zostanie przeniesiona do Katedry Polowej Wojska Polskiego.
Historyczne porozumienie pokojowe podpisali je Izrael ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi.
Ten jednak ponownie im uciekł.
Kilkanaście godzin później <laughs> mężczyzna sam oddał się w ręce policji, <laughs> niebawem stanie przed sądem.
Reklama.
Kto za Marka Kuchcińskiego? Po południu poznamy nazwisko nowego marszałka Sejmu.
Przepraszam Państwa, mamy lekkie problemy techniczne. Proszę mi pozwolić przemiksować. I zaraz wracamy.
Jeszcze informacje ze świata tenisa. Była rakieta numer 1 na świecie, wraca właśnie do tenisa.
A wy, łowcy nasi kochani, pamiętajcie, że jeśli usłyszycie tę piosenkę na antenie Radia SK, Radia VOX FM, ale w całości!
Były senator PiS, jego syn i szef PFRON-u.
Po reklamie.
W związku z tym, że kolega ma opóźnienie, to my już zaczniemy bez niego.
ESKA Rock. Raport.
Pamiętajmy o noszeniu maseczek.
Ministerstwo przypomina też, że personel sklepu ma prawo odmówić obsługi klienta bez zasłoniętych oczu, nosa i ust.
Słuchacie ESKA News.
Jest 10:00. Burmistrz stołecznych Włoch usłyszał zarzuty korupcyjne. Nie przyznał się.
Makabryczne odkrycie w Warszawie. Na jednej z wysepek na Wiśle ujawniono cmentarzysko kóz. Jest 7:00.
Miała być debata i głosowanie, będzie wybór nowego. Przepraszam.
Ja nie wiem za bardzo z jakiego powodu, więc nie mam jak uratować sytuacji.
Nie widziałeś, co Magda pokazała?
Marka Kuchcińskiego podniosłam rękę.
Przynieś proszę wodę naszej Marci.
Marta, dasz radę.
Dobrze? No.
Zrób to.
Więcej newsów na skinfo.pl.
I przez całą dobę, a nie, od jutra na 105,6 w Warszawie.